Cześć, tu TMR Runner i w tym odcinku chciałabym Wam pokazać recenzję. No recenzję. A więc tak, w tym odcinku pokażę Wam recenzję dla Niko303 oraz dla Koniary Lewusiowej. I tak, Niko chciała recenzję klacz Pinto z kolekty, wszystko z kolekty, klaczy hanowerskiej, ogiera fiorskiego oraz ogiera Campolina. I tak, zaczniemy od klaczy Pinto. Została mi tylko ta maść, ponieważ tamtą przemalowałam i sprzedałam. Znaczy się wymieniłam. I tak, jeśli chodzi o ten model, to nie przypadł mi zbytnio do gustu. Jest twarda, ale tak, po czasie zaczyna się przechylać, tak na bok i już potem się zaczyna przewracać. Więc pod tym względem jest dupy. I tak, ma nieanatomiczną głowę. Ostrość. Ostrość. No. Oczy ma za wysoko, w złym miejscu. Wygląda dość dziwnie. Malowanie tutaj ten, też nie tego, tutaj niedokładnie. Jakieś tam, ten. To już rzecz gustu, czy chcesz ją, czy nie. Mi tam mam wylane akurat z tego jest ten model. No. Ale jakoś nie mam serca jej sprzedać. Dobra. Tak się prezentuje. Czekaj, czekaj. O. Tak. Jest mała w porównaniu do innych kolektów. Kolekty. Tak, dam Ci porównanie z Hanowerem. Jak widzicie, Hanower jest większy, więc ona jest wielkości schleich. Stój. Stój. No, waruj. Dobra. To jak sobie chcesz, to ma wygolone w tym miejscu. Ale to już Twój wybór. Potem była klacz hanowerska. A i tutaj u mnie ma na imię Usuri, nie wiem czy mówiłam. Ta ma na imię Kalik. I tak, myślałam, że będzie coś lepszego z niej. Ona jest gumą, znaczy ona jest twarda, ale normalnie wręcz posmarowana gumą. Dotknie się jej palcem, guma schodzi i zostaje żółty materiał pod spodem. Naprawdę nie polecam tej klaczy, mimo że może i jest ładna. Uszy ma jak radary. Ogromne. Ten pysk, no taki jeszcze w miarę. Wygląda jak muł. W ogóle to malowanie jeszcze takie sobie, ale normalnie jeśli chodzi o materiał, nie polecam w ogóle. Przechyla się, przewraca się, jak się niechcący źle postawi, puknie, przewróci się. Ma krzywą nogę. Każdy model tak ma. O, tak się prezentuje. O, widzicie?
No. Ogólnie myślałam, że będzie coś lepszego. Ogier fiordzki. Mam myszetego. Nazywa się Orkan. Jest przesłodki. Kocham go, uwielbiam go. Jeden z moich ulubionych modeli. Jest naprawdę śliczny. Taki ma pyszczek. Tutaj ma pręgę grzbietową. Tutaj ładnie zaznaczona faktura sierści. Kopytka takie słodkie. Ogólnie jest prześliczny. O. No, tu, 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 tu. Taki śliczny, naprawdę tutaj mięśnie, tutaj ma zaznaczone wszystko, wicherki nawet na sierści. Jak to kolekcja jest szczupły, a jego szyja jest po prostu cieniutka. Ogólnie śliczny, jego Ci bardzo polecam. I nie tego błanego, tylko tego, bo ten błany taki. No, oraz ogier Campolina Frisco w zestawie robionym przez Julię Przedpełską z SS Saddlery. I tak, polecam go bardzo, nie będę ściągać derki, bo jest zapięta. Naprawdę bardzo go polecam, bo to jest też jeden z moich ulubionych modeli, jest prześliczny, ma taki śliczny pyszczek. Śliczny pyszczek, taką grubą szyję i ten fałd taki tłuszczowy właśnie dla tej rasy. No, rozpoznawalny, charakterystyczny, o. Naprawdę ładnie wygląda, ładnie się prezentuje, jest prześliczny, ma długą grzywę, długi ogon. Jest taki wątły, szczupły. Naprawdę ładny. Podoba mi się. Jego Ci polecam. No. No i z tego odcinka to było też na tyle, bo dzisiaj dwie osoby, znaczy w tym odcinku. No. I teraz druga recenzja będzie dla kogo? Dla... No. Dla koniary lewusiowej, tak? Ale właśnie zdałam sobie sprawę, że nie włożyłam kucyków z kolekty, bo na tym miała być ta recenzja. Więc zrobię w następnym odcinku, dobra? No to lajkujcie, komentujcie, no i pa pa.